Za nami dziewiąta gala Dolnośląskiego Plebiscytu Gospodarczego Gwiazdy Biznesu 2023, której organizatorem jest Fundusz Regionu Wałbrzyskiego. Dla laureatów zaśpiewał Mateusz Ziółko.
Niego na śniadaniu w Givenchy za parę chwil, na jeden moment.
To już dziewiąta gala biznesu, to prawda, rok po pandemii i widać zmianę w przedsiębiorstwach. Przedsiębiorstwa się rozwijają, powstają nowe, dużo przedsiębiorstw upadło, ale niemniej jednak widać po prostu tendencję wzrostową w tej chwili. Wiele projektów, które Fundusz Regionu Wałbrzyskiego przedstawiał przedsiębiorcom, cieszyło się i były po prostu realizowane przez przedsiębiorców. Dużo też nowych pomysłów fundusz wdraża w życie.
Listę nagrodzonych znajdziesz na portalu walbrzych24.com.
Małe przedsiębiorstwa, zawsze ich jest najwięcej. Tendencja wzrostowa oczywiście. Cieszymy się, że po prostu tak dużo instytucji zgłasza się do naszego plebiscytu. Tak naprawdę w przeciągu tych 9 lat to ponad 600 instytucji, które zgłosiło się do Gwiazd Biznesu.